siódmego kwietnia na blogu S C S Software pojawiła się informacja na temat Open Bety update'u jeden kropka trzydzieści siedem do Euro Truck Simulator dwa, a więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. I mniej więcej takie dźwięki będziemy mogli usłyszeć w następnej aktualizacji do Euro Truck Simulator dwa w update'cie jeden kropka trzydzieści siedem, ale zanim on oficjalnie wyjdzie, rozpoczęła się Open Beta właśnie tej aktualizacji do Euro Trucka. I właśnie, i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od S C S Software i właśnie dzisiejsze informacje będą właśnie na temat tej Open Bety, a akurat tutaj na początku po intrze pokazałem wam część tego filmu, właściwie tą główną część tego filmu, który pojawił się na YouTubie S C S Software, który no, pokazuje nam, przedstawia, y, nam co nieco tych zmian, jakie nadejdą w związku ze zmianą silnika dźwiękowego na F-mod. No i jak widać, no robi niezłe wrażenie, zwłaszcza, nie wiem jak dla was, ale dla mnie akurat ten dźwięk echo, który był akurat słyszalny w tunelu, no zrobił naprawdę niezłe wrażenie. W końcu doczekaliśmy się na tą właśnie Open Betę, bo trochę minęło, zanim ona tutaj się pojawiła. Chyba prawie miesiąc minął od rozpoczęcia Open Bety dla A T S-a i w sumie chyba parę tygodni temu miała już ta Open Beta wystartować, ale wiadomo w związku z czym no, zostały tutaj poczynione pewne sprawy przez S C S Software, oczywiście dla bezpieczeństwa, przez co no, Open Beta musiała chwilę poczekać, musiała zostać jeszcze dopracowana do wydania, no i w końcu możemy, wiadomo, przetestować ją, bo od tego jest Open Beta.
żeby pomóc S C S Software no, wyłapać różne błędy, dać feedback, co najlepiej jeszcze poprawić, dopracować, zrobić i tym podobne. Open Beta nie jest już do oficjalnego grania z modami, więc jeśli komuś coś nie działa, no to zobaczcie, jaką wersję używacie. No, a jeśli chodzi w ogóle o tą Open Betę, na początku oczywiście rozpisują się tu bardzo o F-modzie, o którym w sumie od początku tego roku no cały czas się mówi, więc pewnie wszyscy wiemy, co to jest. No jest to nowy dź-, silnik dźwiękowy, no który ten dźwięk w E T S-ie no doprowadzi już do takiej no rewolucji w porównaniu do tego, co było poprzednio i oczywiście ten dźwięk będzie no bardzo dobry i z czasem jeszcze ulepszany, nie dostaniemy wszystkiego tak od razu, tylko stopniowo wszystko będzie ulepszane, ale właśnie wersja jeden kropka trzydzieści siedem ma rozpocząć właśnie przebudowę całego tego dźwięku w E T S-ie i w A T S-ie, więc no w takim skrócie F-mod najważniejsza funkcja w tym update'cie i którą możemy oczywiście przetestować w Open Becie. Kolejną ważną rzeczą w związku też z dodaniem właśnie tego nowego silnika dźwiękowego jest funkcja otwierania szyb, którą mogliśmy przetestować do tej pory w A T S-ie i teraz będziemy mogli ją też przetestować w E T S-ie. Więc chyba nie muszę tutaj szczegółowo się rozdrabiać na ten temat, po prostu otwierane szyby. Mamy osobne przyciski do lewej strony, do prawej, prawda, są tutaj efekty te dźwiękowe. No i cóż, no tyle, no otwierane szyby w każdej ciężarówce, tyle. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, właśnie, jeśli chodzi o ustawianie dźwięku, tutaj tych pasków, tych suwaków właściwie do opcji zmienienia dźwięku w zakładce audio, no jest bardzo dużo i można to szczegółowo sobie podgłaśniać, ciszać, nawet mutować całkowicie. Jeśli ktoś testował akurat Open Beta w A T S-ie, to wie, o co chodzi, jest tego multum. Do tej pory było chyba pięć czy sześć suwaków, teraz jest tego, jak widać, cała strona aż. Więc to jest kolejna zmiana i to wszystko oczywiście jest w ramach, y, zaimplementowania nowego silnika dźwiękowego, jakim jest F-Mod. Kolejną dosyć ciekawą rzeczą jest nowy tryb kamery, który możemy doświadczyć w warsztacie, w którym możemy na przykład update'ować, upgrade'ować swoje ciężarówki czy naczepy. Chodzi tutaj o chodzenie po prostu po warsztacie. Taka sama rzecz pojawiła się też w Open Becie jeden kropka trzydzieści siedem dla A T S-a i tutaj w E T S-ie będzie podobnie. Też będziemy mogli cho-, sobie podchodzić do ciężarówki, chodzić po całym tym pomieszczeniu i w ogóle jeśli chodzi o ten cały warsztat tutaj, no to jest on dosyć inny niż, niż ten, który był w A T S-ie. Nie wiem, czy tamten też się zmieni, czy będą tutaj dwa osobne, żeby to się jakoś różniło. Nie wiem, w każdym razie, no o tym też były informacje, że będziemy mogli sobie tak jakby wyjść z tej ciężarówki, pochodzić sobie wokół niej, ale tylko właśnie w tym warsztacie. E, więc w, w tym realnym świecie w E T S-ie, e, no nie będziemy mogli jeszcze wyjść, e, no jedyna opcja to jest tylko kamera zero. Ale zawsze coś, prawda? Dalej, kolejna rzecz to są nowe naczepy i są to zbiorniki na żywność, które też są dostępne w A T S-ie, też w Open Becie jeden kropka trzydzieści siedem. Tam były oczywiście te typowo amerykańskie, tutaj mamy typowo europejskie i mamy tutaj też jedną wersję właśnie z licencjonowaną marką, ale tylko tą jedną. No i cóż, nieźle się prezentują. Tutaj jest jeszcze jeden screenshot. Fajnie to wygląda. No i może kiedyś dostaniemy jeszcze cysterny. Fajnie by było, bo z chęcią bym pojeździł taką własną cysterną na stacje benzynowe. Wiem, że we Francji można tam złapać taki ładunek, ale wolałbym mieć własną naczepę. I tak, jeśli mowa w ogóle o Francji, to kolejna informacja właśnie dotyczy tego regionu, bo jeśli pamiętacie, były informacje o tym, że cztery francuskie miasta z podstawki gry zostaną przebudowane właśnie w tej wersji i tutaj mamy przypomnienie o tym wraz z czterema screenshotami dla porównania tych co niektórych terenów. Tutaj jest odesłanie właśnie do poprzedniego posta, który pojawił się na blogu S C S Software właśnie z tą informacją, więc jeśli chcecie zobaczyć, no to możecie sobie przejrzeć to na blogu lub też znaleźć film u mnie na kanale. Jeśli chodzi o to, jakie to są miasta, to są to konkretnie Metz, Reims, Strasburg i Dijon. Więc takie przypomnienie. I kolejna rzecz to jest coś ala podobnego jak było w tamtym roku z Razerem, czyli, czyli w E T S-ie będzie wsparcie dla Asus Aurora R G B tutaj czy coś w tym stylu, że po prostu klawiatury, myszki, podkładki, w ogóle przedmioty, które świecą się, peryferia, które świecą się no, różnymi kolorami, mają swoje podświetlenie R G B, no i są tutaj od Asusa, będą miały właśnie wsparcie i pewnie będzie tutaj coś podobnego jak z Razerem, czyli jak dochodzi do pewnych momentów, no to one świecą w różny sposób. Jak coś można zobaczyć, jak to było z Razerem. Jest taki film na kanale S C Software, więc pewnie tutaj będzie podobnie i w związku z tym, że to jest w Open Becie, więc to będzie chyba jeszcze dopracowywane. I cóż, z tych takich wypisanych rzeczy to tyle. Mamy tutaj na dole listę zmian, cały changelog i cóż, przejdźmy do niego. Jeśli chodzi o mapę, to tak jak było wcześniej wspomniane, cztery francuskie miasta zostaną przebudowane. Pojazdy. Została dodana cysterna spożywcza, zbiornik żywnościowy, zwał jak zwał, czy food truck po prostu, który też ma swoją wersję dla jednej z licencjonowanych marek w D L C. Jeśli chodzi o funkcje, został zaimplementowany oczywiście silnik dźwiękowy F mod ze wszystkimi istniejącymi dźwiękami i kilkoma ulepszeniami. Właśnie, jeszcze z tymi istniejącymi dźwiękami. Spokojnie, może w jakiejś przyszłości te stare dźwięki ciężarówek zostaną przebudowane. Miejmy taką nadzieję, bo zapewne większość z nas czekała przede wszystkim na zmianę tych dźwięków. Jak do tej pory chyba w A T S-ie jedna ciężarówka chyba miała kompletnie zmienione dźwięki. Ciekawe jak jest w E T S-ie. Będę musiał zobaczyć, bo w chwili obecnej, kiedy to nagrywam, tej Open Bety jeszcze tak jakby nie ma na Steamie. Ona chyba jeszcze nie została tak wydana. Steam chyba ma tam serwery Aktualizowane o osiemnastej, a post wyszedł o siedemnastej, więc pewnie kiedy oglądacie ten film, jest już możliwość pobrania tej Open Bety na Steamie. Kolejna rzecz no to otwieranie okien właśnie ze we wszystkich ciężarówkach, tutaj właśnie powiązanie z Fmodem, poprawa ruchu A I i właśnie ich dźwięków, też to jest związane z Fmodem. Kamera tak krocząca, jak tutaj przetłumaczyło, czyli chodzenie po prostu po warsztacie. W momencie, po tym warsztacie oczywiście, w którym możemy ulepszać swoją ciężarówkę czy naczepę. Tutaj jest ciekawa rzecz, o której wcześniej nie wspomniano i bardzo mnie zastanawia, muszę to wypróbować. Dodano kontrolę techniczną pojazdów na obowiązkowych stacjach ważenia, czyli mogą tutaj dojść takie powiadomienia, że na przykład jedziemy z nielegalną naczepą do danego, do danego kraju, czy, czy na przykład mamy uszkodzony pojazd. No to jest bardzo ciekawa rzecz i będę musiał to w sumie zobaczyć, jak to wygląda. Może jak mi się uda, to może nagram jeszcze odcinek z Open Bety w E T S-ie i może się uda to pokazać, zobaczyć, jak to wygląda. Dodano progresywne kary za przekroczenie prędkości, czyli chyba chodzi o to, że im szybciej jedziemy, tym większy mandat dostaniemy. Tak mi się wydaje. Zaktualizowano zdjęcia ekranu ładowania wysokiej rozdzielczości, czyli nowe screenshoty podczas ładowania, oby były ładne. Obsługa właśnie kolorów dla Asus R O G Strix, Asus Aura Ready czy coś w tym stylu. Tutaj pewne zmiany, poprawki dla Tobii Eye Tracking i tutaj pewne też dopracowania dla moderów. Oczywiście najważniejsza tu jest informacja dla dźwiękowców, że no wiadomo, teraz dźwięki obsługuje nowy silnik dźwiękowy, więc trzeba te dźwięki przebudować, inaczej zrobić. Z tego co wiem, chyba gdzieś też w innym poście podawali, w jakim programie to się robi i zapewne też na ich wiki tutaj, jeśli chodzi o modding, pewnie jest tam też to podane. Tutaj jakieś dane z zakresu mocy silnika, animacja mierniku, temperatury spalin zostały dodane i pewne nowości dla, w szczególności dla tych, którzy odpowiadają za trafik ruchu A I, jeśli chodzi o takie mody. I oczywiście na dole mamy instrukcję o tym, jak uruchomić tą betę. Wchodzimy w Steama, w bibliotekę, klikamy prawym przyciskiem na E T S a, wchodzimy we właściwości zakładki beta publiczna i tam szukamy tej właśnie wersji beta. Ona nie wymaga hasła, nie jest to jakieś trudne, wystarczy sobie tutaj poczytać i tyle. Więc jeśli ktoś ma takie pytanie, to na nie na pewno nie odpowiem. W każdym razie cóż, jeśli chodzi o takie informacje jeszcze tutaj, no to należy oczywiście zgłaszać te wszystkie błędy na forum S C S Software tutaj w tej sekcji, tutaj macie odnośnik do tego, lub po prostu sobie tam znaleźć chyba w zakładce E T S, gdzieś tam będą bugi, no i potem szukać Open Beta jeden kropka trzydzieści siedem. No i cóż, jeśli chodzi o te informacje, no to to by było na tyle, a więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, udostępnienia, zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda, do grupy na Steam i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.